Ciekawe. No i co dodali? Dodali takie jakby utrudnienia, ułatwienia.
Dajcie. Dobra, to ja
No to
też zacznę tworzyć. I dzisiaj zagramy w bardziej w ułatwienia.
i w tym odcinku
To nie biorę.
no, weźmiemy wszystkie ułatwienia.
To nie.
Następnie weźmiemy wszystkie utrudnienia, a w trzecim odcinku.
Good time. Albo skip leg day. Speed is fast.
Ale bierz wszystko.
Fast bierzemy? Czy bierzemy good time?
Bierz wszystko. Wszystko co dobre. Wszystko co złe. Wszystko co jest na minusie. Czyli bug, spray, nosy?
Dobra, wszystko, co jest na minusie, to ja biorę. Bo wszystko, co na minusie, to powinno być dobre, co nie?
O nie, oczy któryś.
Dlatego, no dobra. Wziąłem wszystkie. O, jeszcze takie.
Jeszcze dodali maskotkę Sika i taki Tower Battles chyba, nie wiem.
O, co jeszcze jest plus? I gdyby na zielono, to chyba jest ułatwienie, co nie?
No. Znaczy takie jak są coiny na minusie, to jest ułatwienie.
No dobra, to biorę dw- dwa.
A tu co?
Uwaga, uwaga, zaczynam.
A no, mówiłem, że Tower Heroes.
Dobra, wziąłem same najlepsze i widzowie, lecimy.
Co chodzi z El Goblino? El Goblino on a break.
Dobra, zobaczymy, czy przejdziemy tą łatwą wersję. Łatwą wersję. Czy jak tam się mówi po francusku, nie wiem. Dobra, podejście drugie. Nie pytajcie, dlaczego podejście drugie.
Mam tylko dwadzieścia minut, więc ten film będzie trwał z piętnaście. E, dobra. Nie wiem, ten film...
Dobra, co brać?
E, latarkę. E, nie, po co ja wziąłem latarkę, jak jest light?
Mm, dobra, latarkę biorę. A więc...
A jednak nie potrzebujemy latarki. Bez lights on.
Ja pierdzielę, zapomniałam o tym.
A ja mam w rifcie latarkę.
No dobra, coś tam zarob...
To jednak takie trochę utrudnienie.
Znaczy, zrobimy na tym dziesięć coinów. Co jest? Ja pierdzielę, to jest najgorsze.
O, tu, tu będzie dużo krucyfiksów pewnie. Ej, mam klucz kościany!
A, no nie dziwię się.
W pierwszej szafce.
Okej. Super, będę zbierać latarki, chociaż nie wiem po co.
E, mam pytanie, czemu tu jest to?
Co?
Pułapka.
Dobra, widzowie. To jest...
Jak nie ma dupy,
Nie ma dupa?
nie ma dupy chyba. Jak nie ma dupy, to święte lasy czekaj.
A.
No tylko... O, diamenty! W sumie to i tak mi nic nie da, ale... W sumie to ja już mam z tam...
O, lockpicka.
Kupuję krucyfiks.
Dlaczego ty?
Znaczy ja się pytam, kto kupuje krucyfiks.
Ja.
Okej.
O! Kolejne lockpicki! Wow. Chyba jest jakiś laki na rzeczy.
Lockpicki ma?
Tak mi się coś wydaje.
No, właśnie wiem. Czemu nie włączyłeś tamtego speeda?
Nie wiem.
O Jezu, ja się wystraszyłem tak. Czemu to tyle bije? To tyle nie biło.
A ile ci zabrało?
Eee, ćwierć. A, no nie zawsze lecą.
Ale chyba jest większa szansa. Okej, tutaj jest dodatkowa. A.
Ja czuję, że zginę, nie wiem czemu.
Żartowałem. Dobra, hajs biorę.
Znaczy zazwyczaj są dwa krucyfiksy.
Nie, właśnie przeważnie jest jeden.
Znaczy, mo mogą być dwa krucyfiksy, nie?
Mogą, ale nie muszą.
Ja zawsze miałem dwa, tylko nigdy ich nie znajdowałem.
A masz klucz?
Nie mam. A masz lockpicka?
Mam.
To weź otwórz. Ała.
Dobra, już.
No nie, ja wdepłem w tą pułapkę drugi raz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Weź otwórz lockpickiem to.
Ale masz nie farta.
A otworzysz? Tu jest ten, ten, skrzynka.
No dobra, to ja... No, ja mój hajs.
Dobra, weź sobie hajs.
A i <laughs> wziąłem od razu wszystko.
Co, co tam było w ogóle?
E, tabletki i kolejny lockpick i hajs.
Aha.
Ogólnie już możesz...
A, Bambi.
<laughs> Możesz już zbierać, bo mam na klucza.
Mamy... Ej, to jest spokojny hotel. To jest spokojny... Ja mam czterysta hajsu.
Nie wdepnę w ciebie.
Mam czterysta hajsu, więc ja jestem bogaty.
Ogólnie ja mam ciemne po... Mrygało?
Szafa. Mi się wydaje, że doorsy są trudniejsze teraz niż łatwiejsze. Miał być spokojny odcinek.
No, no, no właśnie. Miało to być ułatwienie, ale to są takie, wiecie.
O, plasterek! Ej, tu nie ma Timothy'ego.
Co?
Tu nie ma Timothy'ego.
No dobrze. A, szafa.
Bo włączyłeś takie coś.
Serio?
No.
Co ja włączyłem?
Zabiłeś go. Zabiłeś Timothy'ego.
A, no to fajnie w sumie.
Znaczy, no tak, ale częściowo nie, bo to...
No ja pierdzielę. Yy, widzowie, nie pytajcie, dlaczego ja mam tam, gdzie powinno być jasno, tam jest ciemno.
Właściwie...
Nie pytajcie dlaczego. O, plasterek.
O, tu jest skrzynka. Z tym, tym, z lockpickiem.
Gdzie jesteś?
Tu.
Tu, dobra.
Tu ślepoto. Tam.
Dobra.
Mam ogólnie klucz.
Dobra. Co tam masz?
U, hajs i tabletki <laughs> kolejne.
Ja to jestem biedny, dosłownie.
Ja mam osiemset.
Ty, tu coś... A nie, nie, nie.
Tak.
Eee, co ja nic mówiłem?
Dobra.
Ej, czekaj, ja muszę sobie Robloxa podgłośnić.
Ja mam na maksa. Uciekam od niego. Biorę tabletki i uciekam.
Co mnie cofnęło?
Poczekaj. Bo mi się nie wczytuje światło w pokojach. Bo ja mam ogólnie takie lekkie opóźnienie.
A ja mam świeczkę.
O, to fajnie. Będzie.
O, lockpick! Znalazłem lockpicka.
No kurde. Grał, masz mi też dać lockpicka. Ale plasterek też się przyda. Nie powiem.
Nie wiem, ja już mogę krucyfiksa kupić.
Ja mam osiemset pięćdziesiąt pięć i też mam lockpicka.
O. Serio?
No.
Ja mam tylko sześćset pięć.
<laughs> A ja mam już dziewięćset. <laughs>
Mam pytanie. Czemu ten klucz jest taki dziwny?
No. Nie, nie te.
Ale...
<laughs> Pamiętaj, że zawsze jak są te drzwi, to, to zawsze są kolejne. Jednak są dupę. Ale to jest takie oczywiste, że to tam jest złe.
Dupy są najgorsze. W sensie nie takie dupy, że...
O takie drzwi w dupę.
No właśnie ten klucz był zamazany. Naprawili to.
Otwieraj.
Ja, u mnie jest bida, o, dzięki. Chciałem powiedzieć, że u mnie jest bida z H P, dostałem plasterek.
Ja mam pełen H P.
Elo.
Halo? O kurde, już jest kolczatka kolejna. Ogólnie już mam tysiąc. A mi się wydaje, że teraz baterie więcej doładowują. Bateria, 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 bateria.
Daj baterię, bo u mnie jest problem z latarką.
No to tutaj, chodź, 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 chodź. Gdzie jesteś?
A, u mnie jest bieda.
Tutaj jest bateria.
Ej, no faktycznie więcej dają.
Masz klucz?
E, nie, nie mam.
A ja mam.
Masz, to otwieraj.
E, a jaki mam numerek?
Pokaż.
A, tutaj tylko jest, dobra. Wiem, że zginę, to trudno.
Dawaj mi to. U mnie jest bieda. O, lockpick.
Noż cholera, zabrałeś mi lockpicka.
No co, ja też nie mam lockpicków w ogóle.
O, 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 o.
Nie ma, mój lockpick, nie oddam.
Hajsy.
Idziemy do roomsów.
Mam... Ja mam tylko tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć money, więc to nie jest dużo.
Robi się trudno. O, ruch. Ruch jedzie.
Nie widzę. O, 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 o.
A! Żebym zginął. Jak taki typowy noob. O, dobra.
Kaka. Y, nie widzę.
A, ja mam baterię słabą.
No to idź, ja sobie poczekam. <laughs> Lekka.
Czemu ja mam zawsze iść? A w sumie to jest moje zadanie, więc... Ja wiem, gdzie jest dźwignia.
O, mrygało, mrygało, mrygało.
Ja jestem dźwigniowy. A to Sik jest zaraz.
A myślisz, że ja nie wiem?
Sik jest, oko widzę.
A ja widzę parę oczu.
Sik.
<laughs>
Sik jest. Dawaj mi to. A, już?
Tak, już.
Ej, szybki ten Sik jakiś. I, i taki Sik zawala sto na godzinę.
<laughs> Ła!
Ej, sprawdź, czy on jest szybki.
Nie.
Nie masz psychy się obrócić.
Nie, nie mam.
A ja mam.
No to się obróć.
Nie.
No to skoro masz...
Bo ty się nie obróciłeś. No dobra, obrócę się. Ale zaraz.
No ja się obróciłem. No, no, no!
No ja też. Elo. A ja już myślałem, że on tu wejdzie.
<laughs>
Ej, fajnie by było takie coś Endless Sea.
Bateria.
Daj. Daj mi baterię, bo daj, daj to był chiński kierowca daj. A w ogóle widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, że wyszłem z piwnicy matrioszki. Udało mi się uciec.
Tato, piętnaście, piętnaście. Min.
No ale lights on.
Ile masz coinów? Ja mam dziewięćset dwadzieścia pięć. O, tapsy, tapsy, tapsy.
Co? Ja chyba za chwilę będę kończyć, bo tata mi każe. Coś będzie iść.
No.
Chyba do kościoła? Czy nie wiem. Bo mówi, że dziś nie zdążymy.
Mam figurę. Chodź na figurę.
To szybko na figurę. Speedrunujemy tą gierkę.
Pana to.
I dalej speedrunujemy.
czterdzieści trzy. Dobra, speedrun. Ja użyłem tapsu.
A ja nie. Ale light on.
No to jak masz kończyć, to daj mi krucyfiksa. O, psyc. O, plasterek! Mam równo tysiąc coinów, elo.
A ja mam tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt.
A jak ty masz kończyć, to daj mi krucyfiksa.
Wow, ale szybko się chodzi w bibliotece, tak mi się coś. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ten figur?
Nie wiem. Ale nie zabijaj mnie, proszę. Ej, bo ty...
Chodź tu.
Nie, proszę, nie, bo on... Bo prawie mnie zabiłeś.
Jak ja... Uciekaj stamtąd, ja go luruję. Uciekaj!
Gdzie ty jesteś, na górze?
A. Dobra, on do mnie idzie. A jednak nie.
Co ty odwaliłeś? Tam na dole jest książka.
To idź po nią.
Nie, to ty mnie prawie...
No ale ja więcej zebrałem.
Ale to ty mnie prawie zabiłeś.
Ja cię uratowałem.
Ty mnie prawie zabiłeś.
Nie, ja cię uratowałem. Napiszcie widzowie w komentarzach.
I co, ja mam użyć kolejnej tabletki, żeby tam zejść się pierdziela, nie strasz mnie.
Nie,
To cholera.
dzięki, że mnie zabiłeś.
Ty się prawie <laughs> zabiłeś. Ja choć ciągle jestem na shifcie.
Nie chodź.
No siedzę sobie.
To to on jest jakiś zbugowany.
Tak, on jest zbugowany. On słyszy na shifcie.
A, on słyszy na shifcie?
On chyba słyszy na shifcie, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie, no.
<laughs> Tak mi się wydaje.
On słyszy na shifcie?
No tak mi się wydaje.
A może on wszystkich słyszy po prostu.
Ja on chyba wszystko słyszy.
Nie no, on jest zbugowany.
Idzie na górę? Teraz idzie na górę?
No on nas słyszy na shifcie.
No. No, super.
No nie, on jest zbugowany.
Mam go zlurować na górę?
No nie wiem, bo ja to zginę. Elo. Żegnajcie, widzowie.
Zginąłeś?
Dobra, minigierka.
To będę iść.
Au.
Co, zjadł ciebie? Zjadł ciebie?
Tak zjadł mnie.
A dlaczego?
Źle zrobiłem.
Ja nawet nie mam książki.
Myszka mi się nie kliknęła. No dobra, widzowie, to to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapkę, suba
No, ja też, ja też muszę skończyć. Muszę to skończyć z szacunkiem.
i żegnaj się. No to co?
Dobra.
No to nie aura.
Zobaczmy, ile dostanę. W ogóle ja mam jeszcze jednego revival, ale go nie używam. Yy, razy zero dwadzieścia. Dostałem dwadzieścia pięć coinów. Dobra. Więc widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie, żebym nagrał więcej odcinków z Doorsów, to zostawcie łapkę w górę, subika i ogólnie widzowie nie będzie w najbliższym czasie nowych odcinków.
A i nagrywasz jeszcze?
No. Nie będzie w najbliższym czasie odcinków, bo będę jechać do Zakopca, a więc do czwartku nie będzie nowych odcinków.
A ja
A więc widzimy się w kolejnym odcinku.
A ja muszę zrobić taką miniaturkę.
Hej!